No, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj mała eksploracja budynku, opuszczonego budynku, jakim był kiedyś szpital chorób zakaźnych w Myślachowicach. Kiedyś to była willa, najprawdopodobniej dla dyrektora kopalni Sierszy, a potem to przerobiono po wojnie na szpital chorób zakaźnych. Tutaj nawet wejście fajnie się prezentuje, fajne kolumny.
Zamknięte.
Zamknięte jest? No to obejdziemy naokoło. No, bardzo, bardzo fajne ma te wszystkie sklepienia, łuki. O, już coś tam, coś czuję, może jakiś...
No, coś czuję. Ale nie wiadomo, wiesz, nie jakiś bezdomny albo co, nie?
No.
Chodź dalej.
Bardzo fajne miejsce, tylko niestety no opuszczone w ruinie. Bardzo tu jest dużo, dużo śmieci. Bardzo mnie to zaskoczyło. O, tu mamy jakieś boczne wejście. Ogólnie ten budynek przebudowano na szpital chorób zakaźnych, a wcześniej tu była willa. Ale naprawdę konstrukcja dość taka fajna, nietypowa. Widać, że tynki mają tutaj jeszcze parapety mają. Są takie zrobione attyki. Fajnie się to prezentuje.
Właśnie, pies coś czuje.
Coś czuję.
Coś czuje, niespokojny jest. Patrz, co tu jest.
No, tu mamy ziemiankę. Że jest o.
Patrz, patrz, jaki niespokojny. Ile much.
Coś czuję.
Coś czuje. Idziemy, chodź dalej. Chodzimy.
Boi się.
Boi się.
Idź tam, idź tam, idź tam, szukaj.
Chodź. Dajcie światło, bo jest ciemno. A tu zimno, ale chłodno.
Masz latarkę?
Ale chłodno. To jest patrz, wentylacja.
No. No tutaj musiało być jakieś składowisko.
Strasznie, strasznie pies jest niespokojny.
Składowisko. No. Składowisko chyba tu jakieś musiało być, spiżarnia albo może na ziemniaki mieli. Czy na jakieś przetwory.
Tak się prezentuje z tej strony. Zaraz wejdziemy do środka, tylko jeszcze sobie go obejdziemy naokoło.
Obejdźmy go.
Tak. Tu widać piwnicę. Wejście do piwnic tu jest. No naprawdę duży, duży obiekt. Naprawdę robi wrażenie, nie ma co. A tutaj chyba są albo łaźnie, tu były, albo jakiś budynek gospodarczy. Może go oblukamy szybko.
No.
No wszystko, rury. Rury przez złomiarzy wywalone. No, tu były chyba łaźnie.
Ładnie, ładnie, w płytkach jeszcze są, wiesz?
Tak, tak, to by się zgadzało. Okej. No dobra, przejdziemy dalej. No to wchodzimy. No tu mamy chyba pierwsze większe pomieszczenie. Może to była poczekalnia.
Co tam przyjdzie? Ciemno, latarką.
O, cały w ruinie. Ale widać, że jeszcze ma konstrukcję na szynach. Szyny i lali betony. Także ta płyta jeszcze sporo wytrzyma. Mamy kolejne pomieszczenia. Tutaj chyba była recepcja. No nie? No nie?
Tak, bo jest okienko.
Jest okienko.
Tak, tutaj mogli przyjmować. Tam jest chyba, tam jest, nie wiem, czy tam jest otwarte? Z tamtej strony?
Tak.
Są tam drzwi?
Tak.
Nie ma drzwi. To dziwne.
Ale albo tu mogła być jakaś wydawka, apteka.
Mogła być jakaś wydawka.
No nie ma tam nic.
Bo tu masz jeszcze, widzisz? Tu masz piwnicę. I tu mogli przechowywać... No właśnie, tu mogli przechowywać leki. No chodźmy.
Pomieszczeń kupa.
Nie, nie, tu jest pierony pomieszczeń. Nie ma co.
Tu też masz, tu był prysznic. Prysznic.
Tak.
Tu jakieś duże pomieszczenie, nie wiem co to było, ale pyka. Kafelka. Wszędzie.
Gazetka jeszcze z PlayStation 1.
Pokaż. <laughs> Pokaż gazetkę znalazłem.
Ale jaja, jedynka PlayStation.
No.
Pamiętasz, jak się grało?
Przypało się, no.
No. To była zabawa.
To były czasy.
I pieskiem.
Dobra, chodźmy na górę, a potem zobaczymy piwnicę.
No to tu.
Słyszałeś?
No.
Co?
Dobra. Ktoś tu chyba jest, mi się wydaje. Idziesz pierwszy? Idź z psem pierwszy.
Chodź, Lolek.
Idź na górę. Może on coś wyczuje.
Czujesz coś? Coś czuję. Jest spokojny.
No idź. Nie chcę iść.
Nie, nie chcę iść, boi się. Coś jest na górze. Nie chcę iść. Widziałeś? Co poła?
No idź, no ja nie idę, nie?
Ale tu nie będę ciągnął psa na siłę.
Dobra, pójdzie.
Chodź, Lolek. Chodź.
Chodź, idziemy, chodź.
No idziemy.
Chodź.
Chodź. Boi się. Coś czuję.
Dobra, idę pierwszy.
Ja nie wyjdę z niej, nie będę chodził na siłę. Idźcie. Chodź. Nie pójdzie. Idźcie powoli.
Tu mamy ten balkon. Ten słynny balkon z frontu. O, robi wrażenie. Naprawdę.
Jakie jeszcze mam fajne małe te
No.
okienka, nie?
I co? Nie chcę wyjść.
Dobra. My tutaj tylko szybko zwiedzimy i idziemy. Gaśnica. Tu jest balkon drugi, tylko od strony tylniej. Niepewny, no.
Nie wiadomo, czy to nie ma, wiesz.
No dobra, idziemy.
A nie, no gdzie się wyspinasz?
Nie, dałoby się wyspindrać. Tutaj dać nogę, tu, tu, tu i wyjść na strych.
Kusisz?
Trzymaj. O kurde, podaj mi kamerę. Nie będę tu wchodzić, bo ta płyta jest niepewna, ale strych wygląda tak. Puściutko. Ale konstrukcja widać, że jest jeszcze oryginał. Nie było nic przerabiane. Okej, odbierz.
Dobra, to górę mamy. Jeszcze nam została piwnica. Zróbmy tak, zróbmy jeszcze kombo takie. Ty, ja ci dałem...
Ja mam.
To zrób tak, kombo. Ja bym jeszcze zrobił kombo. Czekaj, polecimy na 3 telefony.
Ale pies mi nie chce wejść. On się boi.
Czekaj, latarka.
Chyba że ja bym z pola poszedł tam, gdzie się spotkamy. Co?
No dobra.
Dobra.
To ja idę z nim na pole. Idźcie, to schodźcie tu, bo pies mi nie chce zejść.
Dobra, dobra. Dobra.
A to chyba wejdziemy tam, tu chcieliśmy wchodzić.
Chyba tak. Tak mi się coś wydaje. Tak, tutaj są suteryny i tutaj też, o, widać. Tutaj też było wszystko zaadoptowane pod szpital. Widać, że wszystko jest w kafelkach, nie? Zresztą to funkcjonowało do lat 90. ubiegłego wieku. Także niedawno to zostało wszystko opuszczone. Łaźnia. Co jest, Loluś? Szukasz coś? Idź tam, idź tam, szukaj, szukaj.
No szuka, szuka, czuje.
No okej. Idziemy na pole. Zobaczmy jeszcze go z tej strony, z innej perspektywy. Tak się prezentuje. Ogólnie tutaj cały ten styl mi się podoba. Tego głównego wejścia. Widać, że to jest wszystko było robione pod willę dawniej, no ale potem przerobiono pod szpital. O, fajnie to wygląda. No i co najgorsze, najbardziej mnie martwią te śmieci tutaj. Normalnie szok. Ile ludzi tutaj sobie zrobiło wysypisko dzikie. I tu nawet widać, że to nie jest z tego domu.
A coś ty, no gdzie reklamówka Lidla?
No. Po prostu przyjeżdżają sobie tu i wywalają.
Przyjeżdżają, wywalają.
Zwłaszcza, że tu jest dużo samochodówki. Tu mamy zderzak, tam jest przy samochodzie chyba kilka zderzaków. Także może tu robili jakąś dziuplę albo wywalali samochodówkę, bo samochodówkę jest ciężko oddać na recykling, bo to jest jakiś inny tam chyba materiał plastiku.
Tak, plastiki ciężko.
O, tu nawet mamy pasy.
Wywalone. No bardzo to haniebnie wygląda. Mogliby się tym zainteresować ogólnie tym obiektem, no ale niestety nic z tym nie robią. Nic no, tylko stoi i niszczeje. Chodź tutaj. Chodź, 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 chodź. Dobry piesiu, chodź. Dobry. No, szkoda. Szkoda budynku. No, a niestety tak jest. Okej, to pora kończyć. To był taki krótki wypad. Akurat taki obiekt zobaczyliśmy. No i trochę żeśmy go pozwiedzali. Okej, ja się żegnam. Z mojej strony to wszystko. Dzięki wszystkim za oglądanie oraz za uwagę. No i do zobaczyska. Trzymajcie się, do następnych poszukiwań. Cześć.